Witam Was, kochani, na kanale Kasia Tarot. To będzie czytanie dla bliźniaków, <clears throat> przepraszam, dla bliźniaków na miesiąc, na miesiąc sierpień dwa tysiące dwudziesty trzeci. I dzisiaj będziemy opowiadać o tym, co w sierpniu. Spojrzymy na ogólne takie energie. To jest, pamiętajcie, to jest czytanie e, takie dla wszystkich. Nie będzie rezonowało z wszystkimi, ale spojrzymy na takie ogólne energie na sierpień dla bliźniaka. E, powiemy coś na temat pracy, zobaczymy, co nam karty powiedzą na temat waszej pracy, finansów. E, zahaczymy oczywiście o miłość. I na samym końcu wyłożę karty porady. E, zobaczymy, co karty radzą bliźniakom w miesiącu sierpniu, jaka jest porada kart w miesiącu sierpniu. Także przejdźmy już do ogólnych energii, kochani. Zobaczmy tutaj, jakie są ogólne energie. Mamy Page'a Mieczy. To jest wasza karta ogólnie. To jest karta Page of Mieczy. Mówi o tym, że wy możecie szpiegować kogoś, researchować coś, szukać czegoś. Będziecie, będziecie się może uczyć. Ja wiem, że to jest sierpień, to jest lato i mało kto chce iść do szkoły, ale wy będziecie czymś zainteresowani. Wy będziecie e, szukać czegoś, może na internecie, może kogoś szpiegować. Mamy również umiarkowanie, także tu jest może jakąś decyzję będziecie musieli podjąć. E, spokojnie, spokojnie. Znajdziecie w sobie taki spokój, ciszę. To jest, to jest taka karta, gdzie wy znajdziecie ten taki peace w sierpniu. Um, I dziesięć pentakli. Słuchajcie, super karty. Robicie sobie research, może szpiegujecie kogoś, może ktoś was, wami jest zainteresowany, może, może douczacie się czegoś, może, może szukacie czegoś, będziecie powielać swoją wiedzę, uczyć się czegoś nowego. E, ale tak w spokoju, w zaciszy, w zaciszu domowym. I wiecie co? I w domu macie dziesięć pentakli, wszystko jest ok, jeżeli chodzi o wasze finanse, o wasz dom, o waszą rodzinę. Tu odnajdziecie taki spokój we własnym domu i szczęście, także ten miesiąc będzie w miarę taki spokojny dla was. E, taka, taka jest ogólna energia. Taki, odnajdziecie taki e, spokój trochę w sobie, bliźniaki. Dobrze, przejdźmy, zobaczymy, co nam karty powiedzą na temat waszej pracy i na temat waszych finansów na miesiąc sierpień.
Mamy trzy puchary. Macie cztery buławy. Macie królową pucharów. Macie asa pentakli i macie y, dwa pentakle. Słuchajcie. <clears throat> Wersja pierwsza. Jeżeli chodzi o wasze środowisko pracy, jest ktoś, kto jest wami bardzo zainteresowany, kto ma do was uczucia, może to być jakaś kobieta w waszej pracy, ktoś, kto jest wami zainteresowany, ona jest w centrum. Ona chce wam złożyć jakąś ofertę, to może być wiadomość miłosna, to jest ktoś, wasz znajomy, przyjaciel, z kim pracujecie. Tu macie kogoś, kto jest wami zainteresowany, kto zainteresowany w romantyczny sposób. Ale już przestańmy o tym romantyzmie. Druga sprawa. Wy będziecie coś celebrować, jeżeli chodzi o waszą pracę. Ja tutaj widzę podwyżkę, ja tutaj widzę awans, ja tutaj widzę ym, celebrację czegoś. Także wy będziecie coś opijać w tym sierpniu, jeżeli chodzi o waszą pracę. Ktoś wam zaoferuje ekstra może jakiś ym, dochód i wy będziecie może balansować nawet dwie prace. E, także wy będziecie balansować dwie rzeczy, możecie być zajęci, będziecie robić, a pracę, którą wykonujecie, będziecie po prostu kochać. Lubicie to miejsce, będziecie szli tam z miłą chęcią. Ja tutaj widzę radość, ja tutaj widzę celebrację, ja tu widzę was dających siebie wszystko, jeżeli chodzi o tą pracę i jest szansa na podwyżkę, na coś ekstra, jeżeli chodzi o pracę. Dla niektórych bliźniaków może być druga praca, jak już powiedziałam. Także karty są bardzo pozytywne, tutaj macie i wkładacie serce w to, co robicie. Także jest celebracja, jeżeli dla niektórych bliźniaków może być inna osoba, która jest wami zainteresowana, która was wspiera, popiera, jeżeli chodzi o pracę, która wam chce coś zaoferować, może szef, szefowa, który bardzo was lubi, daje wam ofertę, tu jest nowa oferta. Dla osób, które są bez pracy, dla bliźniaków, które szukają pracy, zdecydowanie w sierpniu jest szansa na znalezienie nowej pracy i balansowanie ogólnie obowiązków. Także kto, może nawet przez znajomą albo przez przyjaciół możecie znaleźć pracę, ale ogólnie będzie czas dla was w sierpniu na celebrację, na zabawę, może spotkanie się z przyjaciółmi, coś związane z pracą, jeżeli z finansami, może jakiś przyjaciel, przyjaciółka yy, wam coś tutaj zaoferuje. Także karty bardzo pozytywne, jeżeli chodzi o finanse, jeżeli chodzi o waszą pracę. Mi się wydaje, że wy będziecie pracować. Może będzie krótki okres w sierpniu dla was, będziecie na urlopie, ale ja, karty są bardzo pozytywne. Także cieszcie się, kochani, i przechodzimy do miłości. Sprawy miłosne dla bliźniaków. Zobaczmy to, jeżeli chodzi o wasze sprawy miłosne na sierpień dwa tysiące dwudziesty trzeci.
Mamy znowu Temperance. Wiecie, co jeszcze wam powiem? Mi się wydaje, że wy, bo to drugi raz to Temperance mi wyszło, to umiarkowanie. Ale mi się wydaje, że wy cały czas, wy możecie kogoś szpiegować online. Ale już tak w bardziej spokojny sposób. Ktoś z was może podróżować, wy będziecie finansowo zadowoleni. Głównie będziecie się skupiać na pieniądzach i szpiegować kogoś. To jesteście kimś zainteresowani w sierpniu. Będziecie kimś zainteresowani w sierpniu, bo to już drugi raz mi wyszło, ta ogólna energia na początku wyszła i umiarkowanie, i page mieczy. Także mamy umiarkowanie page'a mieczy. Dwa razy już nam to wyszło to samo. Mi się wydaje, że wy macie jakiś problem z kimś i jesteście zainteresowani waszą osobą. To może być osoba spod znaku ziemskiego. To może być osoba, która, która wam dawała może stabilizację. Tak, takie wrażenie stabilizacji, taka stabilna osoba w waszym życiu. O tej osobie będziecie myśleć w sierpniu. Natomiast tu między wami, ja nie widzę tutaj żadnej innej osoby jeszcze pojawiającej się nowej w waszym życiu. Wy, wy chcecie, wy dążycie do dziesięciu pucharów. Wy chcecie mieć te dziesięć pucharów w swoim życiu. To jest szczęście takie rodzinne, pełny dom, radość w związku, stały związek, stabilny związek. Natomiast um, możliwe jest, że ktoś się z wami skontaktuje, bo ja tutaj widzę małą wiadomość. Yy, możliwe, że o osobie, o której myślicie i tutaj macie czarne myśli, nie wiecie, co dalej zrobić, jak, jak działać, jeżeli chodzi o tą osobę. Yy, tu jest możliwość, ja nie widzę tutaj zbyt dużej komunikacji z, z kimkolwiek. Wy macie, obraliście sobie jakiś cel, mi się wydaje, że chcecie zdobyć kogoś i chcecie osiągnąć te dziesięć pucharów. To jest osoba, tak jak mówiłam wcześniej, taka dla was wydająca się stabilna. Tu jest coś również z tą wiadomością. Natomiast z tą osobą, którą jesteście zainteresowani, tutaj nie będzie zbyt dużej komunikacji, dlatego ja tak mi się wydaje, że wy będziecie latać po tych wszystkich um, social mediach, Facebookach, Instagramach i tak dalej, będziecie sprawdzać kogoś. Będziecie sprawdzać, co ta osoba porabia, ale nie będzie zbyt dużej komunikacji. Wy macie cel, tylko na razie w sierpniu nic się nie będzie działo.
o tą osobę. Wy może oczekujecie, może wy się skontaktujecie z tą osobą, to może być osoba z pracy. Yy, tutaj nie będzie komunikacji z tą osobą, bo wy będziecie się jak gdyby wahać i bardzo pesymistycznie podchodzić, do, żeby skontaktować się z tą osobą. Nie wiem, czy to jest eks, nie wiem, kto to jest w waszym życiu. Jest osoba, o której myślicie, jest osoba, z którą chcecie mieć te dziesięć pucharów i związek. To może być osoba, to może być koziorożec, byk, ale nie, nie, nie zwracajcie na to uwagi, na, czy to jest ziemski znak, może być ognisty znak. Ale wy nie będziecie, wy jak gdyby będziecie się bali komunikować z tą osobą. Na pewno nie pierwsi nie wyjdziecie z inicjatywą, żeby się skomunikować z tą osobą. Bardzo chcecie osiągnąć sukces, jeżeli chodzi o związek z tą osobą. I chcecie działać, ale tutaj ja wam, ja, wy będziecie mieć bardzo pesymistyczne podejście do tego. Jeżeli jesteście samotni, bliźniaki, nie macie nikogo, to wy planujecie, waszym celem jest chęć um, tych dziesięciu pucharów. Natomiast co wy będziecie robić? Może, mo, możecie właśnie chodzić na te um, randkowe portale, pisać z kimś. Na razie w sierpniu nie widzę nikogo znaczącego. Wy będziecie działać, może po portalach, będziecie myśleć o kimś z przyszłości. Jeżeli jakaś randka się nawinie, to będziecie mieć takie mieszane uczucia, nie wiem, czy ja chcę iść, czy ja nie chcę iść, to, to nie jest to. Jeżeli macie już jakąś osobę, tutaj nie będzie komunikacji zbyt dużej w sierpniu. Ale zobaczmy jeszcze. Co oznacza tutaj umiarkowanie? Dlaczego mamy umiarkowanie? Wyważacie, macie jakieś plany i czekacie może na wiadomość od kogoś, albo sami chcecie um, otrzymać wiadomość od kogoś. Czekacie na wiadomość, na pierwszy ruch tej drugiej osoby. Tu jest, tu, tu jest jakaś wiadomość, idzie powoli, bo mamy Page'a Pentakli, czyli taki plan na rozpoczęcie związku. Wy myślicie o związku i domu. Wy chcecie zbudować stabilny dom, stabilny związek z kimś, nie wiem z kim. Czy to jest osoba po prostu, marzycie o tym, że w sierpniu będziecie um, chcieli poznać kogoś do stałego związku, albo po prostu myślicie o kimś z przeszłości, macie kogoś na myśli. Um, tu może być jakaś wiadomość, ale ja nie widzę dużej komunikacji z kimkolwiek. Dlaczego mamy sześć pentakli? Może wy potrzebujecie trochę pomocy, jeżeli chodzi o finanse i nie chcecie nic zaczynać, bo wiecie, że nie macie wystarczającej ilości funduszy, żeby na przykład zacząć coś. Może coś związane z pracą, ale wy w ogóle będziecie czekać na zmiany, jeżeli chodzi o finanse, o pracę. I może wtedy jak coś się ruszy, to wtedy wy zaczniecie ak- bardziej aktywnie działać, jeżeli chodzi o sprawy miłosne. Dlaczego mamy Króla Pentakli?
Tu jest stabilizacja. Wy możecie... O, to jest cesarzowa. Może matka czyjaś. Może dalej mieszkacie w domu z rodzicami i nic się nie dzieje. Może wolicie po prostu zostać w domu tam, gdzie jesteście, mieszkać z mamą. Albo druga sprawa jest, jest ktoś ważny dla was w życiu. To jest ta cesarzowa, czyli ta osoba taka ważna w życiu dla was, em, która wam daje stabilizację, ale tu em, nie będzie dużej komunikacji i nie będzie się dużo działo, jeżeli chodzi o tą osobę ważną w waszym życiu. Dlaczego mamy rydwan? Więcej zdobędziecie będąc sami. Wy będziecie planować, ale nie będzie takiego działania. Wy będziecie szukać mądrości w sobie albo się douczać czegoś w sierpniu. Może będziecie sprawdzać kogoś. Tu ja tutaj na razie nie widzę poważnego związku. Wy chcecie, możecie imprezować, ale ja tutaj nie widzę poważnych związków dla bliźniaków. Nie w sierpniu. Jest ktoś, kogo kochacie. Ktoś, kto jest z wami zainteresowany. Ktoś, kto chce być z wami. Ktoś, z kim wy byście chcieli być. I wy myślicie o tej osobie. Wy marzycie o tym, żeby ta osoba wróciła do waszego życia, natomiast jest cisza między wami. Tu jest cisza między wami, ale tu jest ktoś z przeszłości. Ktoś, kogo znacie już. Wy czekacie na tą osobę. Wy nie będziecie aktywni, jeżeli chodzi o tą osobę. Wy czekacie na tą osobę, wy czekacie na wiadomość od tej osoby, bo wiecie, że to, to, to była osoba, tutaj, to, to jest dla osób chyba, które były w takim poważnym związku wcześniejszym. Tu będzie cisza między wami i nic w sierpniu się nie będzie za bardzo działo. Pięć mieczy. Znowu mamy page'a mieczy. Tu jest dużo szpiegowania się dzieje. Może nawet z obydwu stron. Wy wybraliście jedną osobę, to jest osoba niezależna finansowo, ona nie mieszka z wami, to jest osoba, która gra albo jest y, również singlem. E, I wy może jesteście wkurzeni na tą osobę, dlatego jest cisza, ale wy szpiegujecie. Tu jest coś nie tak. Tu jest coś się dzieje nie tak, tu jest bardziej więcej szpiegowania niż rozmowy. I czekanie. I czekanie, dużo czekania, i szpiegowania, i sprawdzania. Tu jest ktoś, kto jest bardzo dla was atrakcyjny. I na kogo czekacie, ale nie ruszycie się, powiem tak brzydko, nie ruszycie dupy, żeby cokolwiek zrobić w tym kierunku. Wy bardzo chcecie te dziesięć pucharów. I komunikacja się zdarzy, ale mi się wydaje, że Wy czekacie, wy nie chcecie się komunikować, bo wiecie, że jeżeli się skomunikujecie z tą osobą, to to wywoła, to wy możecie dostać odpowiedź nie od tej osoby. Wy chcecie znaleźć, wy chcecie mieć dziesięć pucharów z tą osobą, ale się nie odzywacie, bo wiecie, że to wam sprawi przykrość. Tu się może być jakaś kłótnia wydarzy, ta osoba wam może coś niemiłego powiedzieć. Tu może być komunikacja później, w sierpniu, ale jeżeli będzie ta komunikacja, to sprawi wam przykrość, tu będzie kłótnia, tu będzie ostra wymiana zdań. Dlatego mi się wydaje, że wy tak trzymacie się na razie z daleka, nie chcecie się komunikować albo czekacie na tą osobę, ponieważ boicie się, że tych dziesięciu pucharów nie będzie. Na razie nie możecie nic powiedzieć, bo to wywoła jakąś kłótnię. Um, dlaczego mamy Page'a mieczy? Page mieczy to jest tylko, to jest na razie, wy tylko szpiegujecie, patrzycie, co to co osoba robi. Um, wpadnie wam jakiś nowy pomysł do głowy, bo wy chcecie osiągnąć sukces. Także na razie wy się trzymacie tak, możecie nawet postować jakieś rzeczy, że jesteście szczęśliwi sami, że jest spokój, szczęście w waszym życiu i tak dalej. Chcecie być zauważeni może przez tę osobę. Możecie, właśnie dlatego mówię, możecie postować jakieś rzeczy, żeby ta osoba wiedziała, że jak zajebiście u was się w życiu dzieje. Natomiast nie będzie się nic działo. Komunikacji nie będzie z tego względu, bo się boicie, że może, może dojść do kłótni. Tu jest ktoś ważny w waszym życiu. Czy bliźniak powinien pierwszy sko- skomunikować, skontaktować się ze swoją osobą, o której myśli? Nie, bo to wywo- wywoła konflikt. Także karty mówią, żeby raczej nie kontaktować się z tą osobą, o której myślicie, ponieważ to wywoła konflikt. Tu będzie kłótnia. Także nie. Karty, karty same mówią za siebie. Także nie, lepiej nie kontaktować się, bo do niczego nie dojdzie. I przejdziemy do ogólnej porady. Jaka jest ogólna porada dla bliźniaka na miesiąc sierpień? Czas zaplanować coś na nowo. Czas, mimo tego nie poddawać się. Nie poddawać się. Nie poddawać się.
Słuchajcie, wy będziecie w bardzo takiej negatywnej energii, tak mi się wydaje. Wy nie będziecie chcieli zaczynać niczego na nowo. Wy może wy nie, nie macie tak naprawdę pomysłu teraz na nowe życie. Będziecie bardzo zamknięci w sobie, nie będziecie mówić o swoich planach. To nie jest karta, nie wiem czy to są, to nie jest kart, to nie są karty porady. To są karty, które mówią, co wy w sumie nie powinniście robić, ale tak będziecie bardzo zamknięte, bliźniaki, nie będziecie mówić o swoich planach. Jest ktoś, może wyjść z, jakąś, z jakimś pomysłem dla was, wy nie przyjmiecie tego pomysłu. Wy będziecie się blokować od tego pomysłu, nie, nie ma sensu, nie ma sensu robić tego i wy po prostu tak chcecie być zamknięci w sobie. Nie będziecie nic mówić, możecie być zazdrośni o kogoś, e, nie będziecie, e, nie widzę kontaktu z ludźmi, będziecie bardzo zamknięci w sobie na ten sierpień. Będziecie zamknięci w sobie na ten sierpień. Co to jest za oferta? Ta oferta, jeżeli jakakolwiek oferta idzie w waszą stronę na związek, albo wy macie pomysł na jakiś związek, to nie. Tu jest księżyc. Um, księżyc zaciemnia wasz umysł. Także jeżeli wy macie pomysł, um, to nie jest ten pomysł. Wy jesteście zmęczeni tym, że nie macie tych dwóch pucharów. Wy jesteście uciemiężeni, wy macie, macie problem. Jeżeli chodzi o związek, o waszą miłość, o wasze serce. Tutaj był jakiś związek i wy jesteście po prostu, będziecie może trochę przygnębieni tym. Ale jest nadzieja, nie zamykajcie się w sobie, nie zamykajcie się na innych ludzi. Ktoś może, karma, karma zapłaci, wszyscy będą mieli porówno zapłaceni, tu jest justice, tu jest wyrównanie spraw karmicznych i tak dalej. Albo ktoś się da, zadaje z, z wodnikiem, z bliźniakiem, przepraszam, z wodnikiem, z wagą. Wy nie będziecie mówić o swoich planach nikomu, wy będziecie zamknięci, ale miejcie nadzieję na przyszłość, jest tutaj gwiazda i sprawiedliwość. Um, boli was tutaj jakiś związek, te dwa puchary. To jest dla was ciężarem. Nie wychodźcie na razie z nowym pomysłem. Nowe pomysły mówimy nie na związkowe sprawy. Tu jest jeszcze, nie macie wiedzy, nie macie wiedzy, dlatego mi się wydaje, że wy szpiegujecie kogoś, bo wy nie macie wiedzy na temat tej osoby, którą kochacie. Tu jest, tak jak z poprzedniego tych rozkładu kart tutaj było, że jest jakaś osoba i szpiegowanie. Dlatego mi się wydaje, że wy nie macie w ogóle całej wiedzy, jeżeli chodzi o tą osobę. Dlatego się poddajecie, macie może negatywne myśli, wy zamykacie się w sobie, czekacie na odpowiednią chwilę, żeby się skontaktować z osobą. Karty mówią, miejcie nadzieję na przyszłość, ale na razie jesteście uciążeni, będziecie uciążeni takim balastem trochę, jeżeli chodzi o ten związek. I mi się wydaje, dlatego sierpień to będzie taki sierpień, miesiąc szpiegowski osoby, o której myślicie.
Także to na tyle, bliźniaki. No takie, takie karty wyszły, a nie inne. Piszcie mi w komentarzach, co myślicie. I do zobaczenia we wrześniu. Pozdrawiam Was serdecznie, papa. Pa.